Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Posłuchajcie, ja wiem, że miał być dzisiaj Age i tak dalej, ale matury, matury, jeszcze raz matury, nie wyrobiłem się, też dzisiaj jadę jeszcze w jedno miejsce, więc po prostu muszę się uwinąć jakoś szybko z filmem. Proszę was, zostańcie do końca, obejrzcie ten film, bo będą ciekawe rzeczy, bo na pewno będą w nim ciekawe rzeczy. Porozwiązujemy parę quizów i chyba zrobimy jednego tier makera, nie wiem, co ja tam mam zaplanowane. To, co mogę wam obiecać, że jutro będzie na pewno ciekawy film z Age'a, przynajmniej chciałbym, żeby był ciekawy. Zapraszam was też dzisiaj wieczorem do kina o 20. Będziemy sobie oglądać na Discordzie Jak wytresować smoka, drugą część, więc jeśli ktoś z was chce sobie spędzić ze mną trochę czasu, to zapraszam. Dobra, jedziemy. Mam taki quizik. Najważniejsze bitwy Polski na mapie. To może być dosyć ciężkie, patrząc na to, że tu nie wszystkie są mi znane, ale dobra, jedziemy. 972 to jest bitwa pod Cedynią, związana z Mieszkiem I. 1410, przepraszam, to jest oczywiście Grunwald, związany z Władysławem II Jagiełłą, jedna z największych bitew średniowiecznej Europy. 1444. Jak myślicie, co to jest? Oczywiście, moi drodzy, jest to Warna w Bułgarii. 1621 to może być Chocim, dokładnie. 1627, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. 1683 to jest Wiedeń, pod Wiedniem dokładnie, czyli interwencja Jana III Sobieskiego w Austrii, żeby obronić się przed Turkami. 1831 to jest jakaś bitwa z powstania listopadowego zapewne, tylko że ja nie mam pojęcia jaka. Jeśli wy wiecie, to napiszcie w komentarzu teraz. 1920 rok to jest bitwa warszawska, jak mniemam. Czy bitwa nad, czy cud nad Wisłą to się nazywa? Czekajcie, bitwa o Warszawę? Tak. 1939 to jest bitwa pod i teraz jakie to jest pytanie? To może być Westerplatte im chodzi, czy chodzi im o ten, pod Wizną? Tak, bitwa pod Wizną. I jeszcze 1939 jest bitwa o Fale, bitwa pod, czekajcie, to jest za miasto w Holandii? Bitwa o 1944. To nie jest bitwa o Holandię po prostu, nie, to się jakoś inaczej nazywa. 1833, ale bitwa pod... Nie, to nie jest pod Helem, co to jest to w Gdańsku? Ty, kurde, nie wiem, jakiś dziwny ten quiz. Bitwa pod Nie, przecież to nie było... Boże drogi, bitwa pod Oliwą, to jest w Gdańsku. Bitwa pod Ostrołęką, bitwa pod Kockiem, bitwa o Arnhem, nie wiedziałbym. Ciekawe, czy wy wiedzieliście wszystkie, ja na pewno nie wiedziałem. Dobra, jedziemy dalej. Mówię, ja wiem, że wy tych filmów tak niespecjalnie oglądacie i tak dalej, bo pewnie was już irytuje to, ale naprawdę, jakbym mógł, to bym to zrobił. A wszystkie parki narodowe. O kurde, to będzie dobre. Jedziemy. Ten park, dobra, może po kolei. To jest Woliński.
Tak, to jest Kampinoski i jedyny park narodowy w Europie, który jest w obliczu tak wielkiego miasta jak Warszawa. To jest Bieszczadzki, to jest Tatrzański. Ło Boże, ile w tych Tatrach jest parków narodowych, nie wiedziałem o tym. To jest Świętokrzyski, bo to jest mój. Ujście Warty, to może być ten, tak, bo to ujście Warty do Odry. To jest Biebrzański, bo Biebrzański jest największym parkiem, a który jest Białowieski? Ojoj, to jest Białowieski czy to jest Białowieski? To jest dobre pytanie. To jest na pewno Gór Stołowych, a to jest Karkonoski. Na pewno? Tak, to będzie Karkonoski. To pasmo tutaj, ja wam to przybliżę, zobaczcie, żebyście widzieli, tak w miarę. To pasmo tutaj, to jest chyba Pieniński. Ciekawe, czy wy to w sumie wiecie. To jest Pieniński, to będzie jakiś Lubelski. Czekajcie, tu jest jeszcze Ojcowski gdzieś. To jest Ojcowski? O Jezu, boję się kliknąć. Nie, to nie był Ojcowski. To to jest Ojcowski, prawda? Tak, to jest Ojcowski, dobra. Słowiński jest nad morzem, to jest Słowiński chyba. Tak. To są chyba Bory Tucholskie. Tak. Białowieski, Babiogórski. To będzie Babiogórski, który z tych? A może ten? To może być Babiogórski. Albo ten? To jest chyba Babiogórski, bo to chyba ujście Wisły stamtąd jest. Znaczy jakie ujście? Źródło. Źródło, nie ujście. Narwiański. To może być Narwiański. Tak, to będzie Białowieski czy to? Który z tych dwóch? Myślałem, że ten u góry. No i nie, źle trafiłem. To jest Białowieski, przy Białorusi. Jezus Maria, ale wstyd. Dobra, to Magurski, Gorczański, Drawieński, Babiogórski. Jeden z tych dwóch to jest Poleski. Ten? Nie, czyli ten jest Poleski, tak? Tak, tutaj w Wielkopolsce Drawieński? Nie, to Drawieński? Tak, to jest Drawieński. I teraz ten mi został, to może będzie... To jest Wielkopolski, Jezu, była nazwa Wielkopolski. To jest Wigierski? Nie. Dobra, poddaję się, nie wiem. Idziemy dalej. To jest Wielkopolski na pewno, to mogłem wiedzieć, gdybym tylko spojrzał. To jest Roztoczański, to jest Babiogórski, dobrze myślałem. To jest Gorczański, znaczy dobrze myślałem, a źle napisałem, brawo ja. I to jest Wigierski, dobra, czyli Wigierski jest na Podlasiu. Trudno, idziemy dalej. Co to za logo? Nie robiłem chyba tego, jedziemy. Excel, Lipton, Knorr, McDonald's, McDonald's. Zaraz sobie zrobimy jakiś historyczny quiz. To jest Adidas, to jest Audi, Skype, Red Bull, czy nie? Red Bull, tak. Bebiko, nie, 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 Gerber, Gerber, nie, nie Bebiko, Gerber, to jest Jetpunka logo, to jest stronka, na której robię te quizy. Jetpunk, Barcelona, słuchajcie, FC Barcelona, ciekawe kto, właśnie, jesteście fanami bardziej Barcy czy Realu? To jest YouTube, to jest Skoda, nie, Boże, czy to nie, czy to jest Skoda? Nie wiem, to jest Visa, żebym się nie wydurnił, to jest Visa, to jest jakiś Santander Bank? Nie, to jest coś innego, to może być Alior Bank, ale nie wiem, jak się pisze. To jest Biedronka, to jest Amik, nie, Boże, jak się to nazywało? Boże, mój nauczyciel od historii się śmiał, że PO-owcy to noszą teraz na piersi te serduszka i śmieszne. Dobra, to jest Legia, Warszawa oczywiście. To jest chyba Opel, a to jest Carrefour. No i oczywiście, że to napisałem. Dobra, sprawdzimy sobie, nie będę przedłużał. ING, Skoda, Skoda przez K się pisze. Dobra, Algida właśnie i Carrefour. Co wiedziałem? Jetpunka wiedziałem. Dobra, tam. Ale chyba robiłem ten quiz. Jak zrobiłem go ponownie, to przepraszam. Mam pomysł. To jest taka opcja, że wybieram mi losowy quiz. O, top 5 państw według losowej kategorii. Super. Najwięcej lotnisk. Pewnie USA. Uuu, ile tego jest? Wielka Brytania może mieć dużo lotnisk. Rosja może mieć dużo lotnisk. Dokładnie Chiny mogą mieć dużo lotnisk. Indie. A, widzę, że tu się wpisują od razu największa rozciągłość, najwięcej stref czasowych, najwięcej miliarderów. Kto ma jeszcze dużo miliarderów? Kanada? Niemcy? Niemcy mają dużo miliarderów. Okej, najbardziej wysunięte na południe. RPA, Chile, Argentyna, Australia, Nowa Zelandia. Dobra, najdłuższa oczekiwana długość życia. Japonia, Korea Południowa, nie. No to może Luksemburg, może jakaś Malta, może jakieś Monako czy coś? Kto by to wiedział? Tak, Monako. To może mieć jeszcze dużo lotnisk. Najwięcej stref czasowych z terytoriami zamorskimi. To może być Francja. Dokładnie, Francja ma najwięcej tego. Wielka Brytania pisałem? Czy nie pisałem? Nie, pisałem. Okej, Włochy. Nie, najwięcej lotnisk może mieć jeszcze Brazylia. Tak. I może Indonezja. Tam to jest duży kraj, to może być dużo, a jednak nie. Długości życia nie będę wiedział. Jedziemy dalej. Singapur, San Marino, Islandia i Meksyk ma dużo lotnisk. Proszę, proszę, kto by to wiedział. Dobra, zobaczymy, co mi tam wylosuje dalej. Quiz o Białorusi. Dobra, jedziemy. Mińsk, języki urzędowe rosyjski i białoruski. Waluta to jest rubel. Państwo, od którego ZSRR odzyskała Białoruś niepodległość. Dawna nazwa Białorusi to jest Biała Ruś. 25% ludności zostało podczas tego konfliktu najwięcej ze wszystkich państw. Nie wiem. Druga wojna światowa, czy to jakiś inny konflikt? 25% Białorusinów zginęło? Pierwszy, jedyny prezydent Białorusi, no to oczywiście ziemniaczany król Łukaszenka. Z powodu braku wolności Białoruś jest czasami nazywana ostatnia dyktatura w Europie. No niektóre osoby by nazwały, że to mój serwer Discord jest jeszcze jedną. Nazwij jedną z trzech głównych rzek przepływających przez Białoruś. Nie wiem, jak Wołga, co ja piszę? Dniepr. Dniepr pisze. Dniepr, Niemen i Prypeć. O, Prypeć to jest ta rzeka, co koło Czarnobyla płynie. Około 20% ziemi uprawianej w Białorusi zostało skażonych chemicznie przez tę katastrofę. To jest Czarnobyl. 26 kwietnia 1986, 19, urodziłem się w 19. rocznicę tego. Kraj, z którym Białoruś graniczy od południa. Republika Bananowa.
Odłam chrześcijaństwa to jest cerkiew prawosławna. Białoruś jest jedynym krajem w Europie, który nie zniósł ani nie nałożył moratorium na tą kontrowersyjne kary. To jest kara śmierci. Drugi najpopularniejszy sport po piłce nożnej. Nie wiem, siatkówka. Albo koszykówka. Nie wiem, co na Białorusi lubią. Nie wiem, w co Łukaszenka gra. Wyobrażacie sobie, że Łukaszenka grałby z prezydentem Rosji w to? Nie wiem, alfabet używany na Białorusi to jest cyrylica. I narodowym zwierzęciem Białorusi jest żubr, znany także jako europejski tur. Nie, europejski bizon. Tak, no dobra. I teraz jaka odpowiedź jest tutaj? Hokej jest na Białorusi drugą najpopularniejszą. Ciekawe, czy to wiedzieliście. Ja nie wiedziałem. Jedziemy dalej, losowy. Największe gospodarki w Europie to robiłem. Flagi państw graniczących z Niemcami to za proste. Państwa z jednym sąsiadem. No dobra, Portugalia, Korea Południowa, Timor Wschodni. I na tym moja wiedza się kończy. Kanada tu się zalicza, chociaż Kanada dzisiaj graniczy jeszcze z Danią. Mało osób o tym wie, przez malutką wyspę, co prawda. No to tam nie ma co zaliczać. Ale Katar, Bahrajn, Bahrajn nie graniczy z jednym, dobra, nie wiedziałem. Lesotho graniczy z jednym na pewno, Watykan, San Marino, Andora z dwoma, Monako z jednym. Czekajcie, tak lecę, bo jeszcze mam mapę w głowie, to Liechtenstein graniczy z Austrią i chyba jeszcze z Niemcami i Szwajcarią. Z Niemcami nie jestem pewny, ale na pewno Szwajcarią. Kto ma jeszcze jednego sąsiada tylko? Papua Nowa Gwinea może mieć tylko Australię. Indonezję, co ja gadam w ogóle? Papua Nowa Gwinea. Jakie państwo może mieć jeszcze tylko jednego sąsiada? Nie wiem, jak myślicie? Poczekajcie, tak lecimy. Ameryka Północna, Ameryka Południowa, Afryka, Azja, Europa. W Europie to musi coś być. Tylko co? Co w Europie ma jednego sąsiada? Nie Cypr, bo Cypr jest jedną wyspą. Nie. Irlandia na pewno ma jednego sąsiada. Wielka Brytania też ma jednego sąsiada, jeżeli liczymy tylko terytorium Zjednoczonego Królestwa, bo nie liczę terytoriów zamorskich. No i nie wiem co jeszcze. Dobra, poddajemy się. Dania, Jezu, jestem kretynem. Dania, Dominikana, Haiti, Brunei, Gambia. Danię powinienem wiedzieć, resztę bym w życiu nie wiedział. Tak w ogóle, moi drodzy, to dzisiaj, jeżeli Tak w ogóle to jeśli to oglądacie w tym momencie, to czekam na zamówienia na filmy z Age'a. A w ogóle to jeśli oglądacie to w tym momencie, to możecie napisać, jaki chcecie jutro film z Age'a. Jest większa szansa, że go wtedy zrobię. Tylko proszę, żeby to był jakiś rozsądny pomysł, a nie takie coś typu, że weź Watykan i podbij cały świat, bo to jest nudne. Najlepiej coś związanego z historią, żebym mógł coś ciekawego wam opowiedzieć. Może chcecie jakiś temat, nie wiem, pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, drugą wojnę światową co prawda robiłem, ale czemu nie? Dobra, poczekajcie, bo... O! I mamy w końcu ciekawy quiz. Europejskie miasta na literę B i duże miasta. Dobra, to jest Belfast.
Birmingham. Dobra, zacznijmy po kolei. To jest Berlin, tutaj jest Bydgoszcz, jest Bydgoszcz. Jeżeli jesteś z Bydgoszczy, napisz komentarz. To jest Bali, Bari, przepraszam, nie Bali, Bali to jest w Indonezji. To będzie coś w tym, coś w Brazylii, Boże, Boże, coś w Brazylii, w Bułgarii, nie w Brazylii. Ja nie wiem, ja nie myślę dzisiaj. Wybaczcie, to jest Bukareszt, to jest Barcelona, co my tu jeszcze mamy? Barcelona, to jest Belgia, Boże, jaka Belgia? Ja nie myślę dzisiaj, widzicie, co by się działo, jakbym miał Age'a nagrał? Brazylia to, Boże, co ja mam z tą Brazylią? Tu nie ma Brazylii. To jest Bruksela, a to będzie, nie mam pojęcia co. To jest, i teraz pytanie, to jest Brema, to jest Bordeaux, to tu jest Bordeaux, Bolonia jest gdzie? Wyżej czy niżej? To jest dobre pytanie. Bilbao jest tutaj w kraju Basków. To jest Bern, Boże, to się podobnie nazywa do tego, to jest Berno. Nie, czy Brno? Brno, nie no, Boże, co ja gadam? Berno jest w Szwajcarii. To jest Brno w Czechach, to jest Budapeszt i teraz to jest Brest. Gdzie jest Bristol? Tu, w Wielkiej Brytanii, prawda? To jest Bristol. Tak. To jest Belgrad. Bazylea. Bazylea jest w Szwajcarii, tylko tu niżej, wyżej. Boże drogi. Tu jest Bazylea. Co jest? To będzie Brugia, tak? To będzie Bergen. To będzie Burgas i to będzie Brescia. Boże, to jest Brescia, a to było Bolonia. O Jezu, ale wstyd. Boże, jak ktoś z was to w tym momencie oglądał uważnie, posłuchaj, jakie ja głupoty gadam, to ja wam powiem od razu. To jest 4 dni intensywnego czasu maturalnego i małej ilości snów. Boże drogi. Państwa, które najwięcej eksportują. Kolejny fajny quiz. Lecimy. Chiny, Indie, USA, Rosja, Kanada, nie wiem, Meksyk dużo eksportuje. Niemcy, proszę pana, Francja, Rosja. Rosja pisałem. A Polska tu jest? Polska się załapie? Nie no, gdzie? Japonia dużo eksportuje, bo ona samochody i tak dalej robi. Indonezja może dużo eksportować, duży kraj. Nie ma. Wielka Brytania może dużo eksportować. Francja może dużo... Nie no, pisałem Francję, Boże, co ja gadam. Indie były, Arabia Saudyjska, bo ona ropy może. Nie, a jednak nie. Hiszpania się załapie, wątpię, szczerze powiedziawszy, a jednak się załapała. Włochy. Włochy tak dużo eksportują, więcej niż Francja, w życiu bym nie powiedział. Kto jeszcze może dużo eksportować? Brazylia może dużo eksportować. Wszystko w Ameryce Południowej, bo to... A jednak nie, Brazylii nie ma. Egipt? Nie no, jak Egipt dużo by eksportował? Co ja w ogóle... Co ja wygaduję dzisiaj? Holandia może dużo eksportować. Jezus Maria, Holandia więcej niż Włochy jeszcze. To Belgia może. Tak, Szwajcaria? Szwajcaria dużo eksportuje? Tak, Szwajcaria dużo eksportuje. Jeszcze 5 państw. Korea Południowa, jak nic. Południowa. Nie Korea, tylko Korea Południowa.
Tajwan może dużo eksportować, tak, i dobra, Filipiny, bo reszty chyba nie zgadnę. Chociaż nie wiem, poczekajcie, Filipiny, to jeszcze mogłoby eksportować tak dużo. Lecimy, Argentyna, może Argentyna właśnie, Argentyna, Jezu, ale mi się spać zachciało, to nie wiem, od nagrywania tego czy co? Co wy będziecie robić, jak będziecie to oglądać? Dobra, poczekajcie. Lecimy dalej. Singapur, Wietnam, Australia. Singapur, takie małe coś i tyle eksportuje. Wietnam, azjatycki tygrys. Szkoda, że Polski tu nie ma. Musimy więcej mebli produkować i autobusów, Solarisów i tak dalej będziemy wysyłać. Województwa Polski. O, i tym się możemy zająć w kolejnym odcinku. Dobra, moi drodzy, wystarczy na dzisiaj. Już nie będziemy kombinować. Jutro albo jeszcze dzisiaj pojawi się Age of History, pojawią się też również inne gry, bo powoli kończymy już maraton maturalny. Bardzo serdecznie dziękuję, jeśli to oglądaliście, naprawdę robicie mi wielką przyjemność, że wspieracie mnie w tym trudnym czasie i mimo, że no nie publikuję czegoś tak naprawdę, co chcecie oglądać, to jednak, że jesteście. Dzięki serdecznie za to, że oglądaliście. Trzymajcie się. Hej!